Jak wiecie, żadne auto nie da zbyt długo odpocząć od siebie, tak więc i to też ma mały problem, kolejny, a tym razem to się popsuło. Może nie tyle się popsuło, co do wymiany jest ta poduszka, z racji tego, że ona już jest popękana, co pewnie zobaczycie później lepiej. No i ja biorę się do jej szybkiej wymiany. No dobra, najpierw trzeba odkręcić tą śrubę, potem tą, ale już widzę, że ktoś to odkręcał, w sumie nie dziwne. No i potem dobierzemy się pewnie bezpośrednio do poduszki, tak więc zaczynamy od tej śruby. Klucze już mam. Trzeba kręcić. Ciekawe, czy bardzo mocno. No. A, to powinien się na dole kręcić. To myślisz, że przekręcisz? Ale to przekręcisz. Powiem wam. O, straszliwe dorąbane to jest. No nic, idę po pneumat. Jestem z powrotem. Mam cięższe działo do tej zabawy. To damy tak. No. I widzicie? No. I bez zbędnego pierdzielenia, nie cały dzień z jedną śrubą. Teraz sprawdzimy, jak ta gumeczka w jakim stanie. Dobra, idziemy na drugą. Okej, mamy drugą. Czy mamy? Będziemy mieli, miejmy nadzieję. Kurde, tylko najgorzej, że to może lekko odkręci, bo tamto to przez przypadek cały już odkręciłem. Może tam wpaść. O, dobra, starczy. Paluszkami nie utrzymasz. Może tak już. O. A teraz, żeby <laughs> nakrętki nie zgubić. O, jest. O, wyłamana ta poduszka całkiem, no ale dobra, nic. Jeszcze trzeba to odkręcić. Z tej strony. Dobra, 15. A w tej co wejdzie? 18. Ale te tu mają klucze zrobione, no ale dobra. Nakrętka jest. To spróbujemy odkręcić. Nawet bez pierdzielenia zbędnego. O. Okej, poszło. Teraz grzechoteczką. Oj, tak, dobra, idzie. Okej. Wyciągamy.
Jest, jest. Dobra, tu chyba na chwilę można... O kurde, to jest stalowa. Dobra, w szyby nie wybije, nie wybije. Ale rozwalona. Znaczy, może nie tak bardzo, ale trochę jest. No i trzeba tą osłonę ściągać. Patrzcie. Ona już jest... Może inaczej. O, będziecie może lepiej widzieć. Widzicie? Ona strasznie już jest popękana. A jak nie widzicie, to zaraz zobaczycie. No nic, tak czy siak to do wymiany, na pewno. Dobra, jeszcze muszę zdjąć tą osłonę od cewek i świec, bo ona tutaj zasłania, bo tu jest jedna śruba. Do tego też powinienem sobie wkrętarkę przynieść. I w sumie tak zrobię. <laughs> Bo wiecie, to za dużo zabawy z tymi śrubeczkami, żeby tak kręcić godzinę grzechotką. No tak to widać. Bzyk, bzyk. I chwila. Tyle co bym jedną kręcił. O. Tyle co bym jedną kręcił grzechotką, to już mam wykręcone wszystkie. O. Ceweczki są. O, jeszcze oryginalne, wszystkie wolwowskie. Dobra, mniejsza o to. No to okej, poluzujemy po trochu. Na szczęście nie są mocno zakręcone. A jak wszystkie poszły, to teraz ten zdejmujemy. O. Jest, jest. Przetrę tutaj troszkę chociaż z tego kurzu, te gniazda. O, jest i nowa poduszeczka. Montaż na szczęście idiotoodporny. O, widzicie, powiem wam. Szybka robota. Aż żal taką robotę oddawać mechanikowi. To dosłownie wszędzie można zrobić. Lekko się dokręci, bo powiem wam, nie wiem jaki to jest moment dokręcenia. W każdym razie na pewno lekko. O, luksus.
Patrzcie. Dokręcone. Dokręcone. Na wyczucie, na wyczucie. Nie trzeba mocno, bo to jest aluminium. Ok, idziemy dalej. Czas na osłonkę. Ciekawe, czy uda się ją tak. A uda się na szczęście. I wkręcamy leciutko. Na wyczucie. Teraz ręcznie dokręcamy, dociągamy. Szybkie sprawdzenie, żeby żadnej nie pominąć. A te dobrze są? Dobrze są. Następnie dajemy, tak mi się wydaje, już tą podpóreczkę, nie? Ten wsporniczek. Tutaj tak, tu będzie też tak. Najpierw złapiemy tutaj, żeby nam się trzymała. Dałem trochę białego smaru, bo przyznam, że mam go, a w ogóle nie używam, a on i tak jest do 140 stopni. To powinno być elegancko. Na górę jest 17, a na dole jest 18. No ale nic, dokręcamy w miarę mocno, ale bez przesady, bo to potem odkręci, znowu trzeba będzie pneumatem tu. Teraz leciutko idzie. Następnie. O. O. Co, kręcisz śrubą? Znaczy, nakrętką kręcisz. O. Udało się? Patrzcie, udało się. Nie było wcale trudno, jest trochę odkręcania. Do tej śruby musiałem użyć pneumata. Do tej też musiałem użyć pneumata, żeby się nie mordować, ale wymienione? Wymienione. Tak więc cóż, widzimy się w kolejnym odcinku.